Był jednym z najlepszych wykonawców rzutów wolnych w historii polskiej piłki oraz liderem Legii w pierwszej połowie lat 90. Mimo to nie zrobił kariery w reprezentacji na miarę swojego potencjału. Mowa o Leszku Piszu, który jest bohaterem niniejszego odcinka. Zapraszam na film i życzę miłego oglądania. Leszek Pisz jest wychowankiem Wisłoki Dębica, gdzie grał prawie do 18 roku życia. Kilka miesięcy przed osiągnięciem pełnoletności przeniósł się do lokalnego rywala Igloopolu, bo trenerzy Wisłoki mieli powiedzieć o nim i o jego bracie Mieczysławie: z tych Piszów nic nie będzie, szkoda sobie nimi głowę zawracać. Miało chodzić o ich kiepskie warunki fizyczne. W Igloopolu pograł 2,5 roku, ocierając się o awans do pierwszej ligi w 1985. 2 lata później upomniało się o niego wojsko. Wydawało się, że trafi do trzecioligowej Lublinianki, ale ostatecznie poszedł odbywać służbę wojskową do Legii, czyli de facto został przechwycony przez stołeczny klub pod takim pretekstem. Jerzy Engel jeszcze w rundzie wiosennej rozgrywek 86-87 dał mu okazję do debiutu. Miało to miejsce w meczu z Motorem w 27. kolejce, a tydzień później zdobył swojego pierwszego gola w spotkaniu z Ruchem Chorzów. Łącznie pierwszy pobyt Leszka Pisza w Legii potrwał 4,5 sezonu. W tym czasie ani razu nie udało mu się wygrać mistrzostwa. Do gabloty trafiły za to dwa Puchary Polski, dzięki czemu legioniści mogli się zaprezentować w europejskich pucharach. W 1989 roku Legia stoczyła wyrównany bój z Barceloną w pierwszej rundzie Pucharu Zdobywców Pucharów. W pierwszym spotkaniu na Camp Nou nawet zremisowała, a Pisz w nim wystąpił z nie do końca wyleczoną kontuzją złamania kości strzałkowej. Jednak założył dwa ochraniacze i uparł się, aby zagrać. W rewanżu górą była już drużyna z Katalonii, a Legia grała bez kontuzjowanego Pisza. 2 lata później Legia udział w Pucharze Zdobywców Pucharów zakończyła na półfinale, eliminując po drodze Aberdeen i faworyzowaną Sampdorię. Po tej niewątpliwie świetnej kampanii pucharowej Leszek Pisz niespodziewanie postanowił odejść z Legii. Jesienią 1991 trafił do Motoru Lublin, gdzie grał już jego brat Mieczysław. To właśnie skreślenie w Legii brata Mieczysława przez trenera Władysława Stachurskiego miało być głównym powodem odejścia Leszka do Motoru, choć była też inna teoria, mniej prawdopodobna, która mówiła, że Leszek Pisz wyleciał z Legii za popijawę z Dariuszem Czykierem. Tak czy owak, Stachurski nie przepadał za Piszem, miał go nawet nazwać breloczkiem.
W Motorze spędził rok, strzelił w tym czasie 8 bramek i spadł do drugiej ligi. Blisko degradacji w omawianym sezonie, czyli 91-92, była też Legia, ale pokonała Motor 3-0 w kluczowym dla losów utrzymania meczu. Leszek Pisz nie zagrał w tamtym spotkaniu, gdyż był już dogadany na powrót do Warszawy od następnego sezonu. W nim pierwszy tytuł mistrzowski dla Pisza był na wyciągnięcie ręki, ale został on odebrany wojskowym tuż po zakończeniu rozgrywek jako następstwo tzw. Niedzieli Cudów, gdy ŁKS i Legia ścigały się o mistrzostwo, strzelając gola za golem swoim rywalom w ostatniej kolejce. Najlepszy okres w karierze popularnego Piszczyka rozpoczął się jesienią 1993 i trwał przynajmniej do połowy 1996. Był wtedy mózgiem drużyny. Jego znakiem firmowym były kapitalne uderzenia z rzutów wolnych. Chyba nie było lepszego wykonawcy tego stałego fragmentu gry w polskiej piłce w ostatnim trzydziestoleciu. Przełożyło się to na wyniki wojskowych w lidze i krajowym pucharze. Rok 1994 i 1995 to dwa dublety. W tym drugim przypadku Pisz trafiał seryjnie z rzutów wolnych w drugiej części sezonu. Najpiękniejszą bramkę zdobył bez wątpienia z ŁKS-em w kwietniu 1995. Natomiast swojego najważniejszego gola w barwach wojskowych strzelił kilka miesięcy później w Göteborgu na 1-1 i to uderzeniem głową, co było punktem zwrotnym dwumeczu o Ligę Mistrzów. Co ciekawe, Pisz rozpoczął spotkanie w Szwecji na ławce rezerwowych, ponieważ Paweł Janas nie był przekonany, czy filigranowy zawodnik wytrzyma fizyczną walkę z rosłymi piłkarzami Göteborga. Pisz i Janas sobie to jednak szybko wyjaśnili i nie było między nimi złej krwi. Zresztą Piszczyk był jedynym graczem z tamtej Legii, który mógł mówić do trenera po imieniu, ze względu na ich wspólną grę na zielonym boisku. Swoją wysoką formę bohater tego filmu potwierdził już w jesiennych spotkaniach grupowych. Zanotował dublet w starciu z Rosenborgiem, a szkoleniowiec Norwegów Nils Arne Eggen był pod tak dużym wrażeniem jego gry, że nazwał go w pomeczowym wywiadzie generałem. To określenie zostało podłapane przez media i było często przez nie używane w odniesieniu do Pisza, choć mogło się też pojawić już na początku lat 90.
A propos mediów, pod koniec omawianego roku Pisz został doceniony przez tygodnik Piłka Nożna, który przyznał mu tytuł Piłkarza Roku. Co ciekawe, w tamtym roku gwiazdor Legii nie zagrał ani jednego meczu w reprezentacji. W ogóle połączenie Pisz i kadra narodowa to była niedobrana para. Łącznie zagrał w niej 14 razy, z czego tylko 2 razy w grach o punkty. Swoją jedyną bramkę w biało-czerwonych barwach zdobył przeciwko Kostaryce w 1990 roku. A tak występy Pisza w kadrze wyglądały w rozbiciu na kadencję poszczególnych selekcjonerów. Ciężko powiedzieć, dlaczego zawodnik o tak dużych umiejętnościach technicznych grał tak mało i głównie w mało znaczących meczach. Pisz po latach wspominał, że sam nie wie, czemu tak było, porównując swoją reprezentacyjną przygodę do tej, jaką miał w kadrze Krzysztof Warzycha. Tytułem uzupełnienia, ostatni raz w reprezentacji Piszczyk zagrał w Moskwie w 1996 roku w sparingu z Rosją podczas kadencji Piechniczka. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. Wracając do piłki klubowej. Wiosną 1996 wojskowi zatrzymali się na ćwierćfinale Ligi Mistrzów, a w polskiej lidze nie zdołali obronić tytułu Mistrza Polski, przez co odszedł sponsor Janusz Romanowski. Rozpoczęła się wyprzedaż. Pisz wylądował w PAOK-u, gdzie był rzucany po pozycjach. Zdarzało się, że występował nawet na lewej obronie. Nie dziwi więc fakt, że długo w PAOK-u nie zagrzał miejsca, podobnie jak inny Polak będący w kadrze tego klubu, Robert Dymkowski. Wrócił więc do Polski i czekał na oferty. Wtedy chyba się nie spodziewał, że jeśli znów wyjedzie za granicę, to ponownie będzie Grecja. Jednak tak się właśnie stało. Trafił do beniaminka Ligi Kavali, gdzie spędził 3,5 roku. Warto w tym miejscu wtrącić, że przez rok grał tam z dwoma innymi Polakami, Igorem Sypniewskim i Adamem Fedorukiem, choć ten ostatni w ogóle nie zaistniał w Kavali. Sypniewski był natomiast wyróżniającą się postacią zespołu i szybko został przechwycony przez Panathinaikos. W ciągu tych 3,5 roku w Kavali zyskał status jednego z najlepszych graczy tego klubu w historii. W pierwszym sezonie zajął 6. miejsce w lidze, a w ostatnim, czyli czwartym, zaliczył spadek do drugiej ligi, choć trudno akurat Pisza o to obwiniać, bo nawet wtedy robił liczby.
Patrząc przekrojowo na grecką przygodę Pisza, najlepszy w jego wykonaniu był sezon 98-99, gdy aż 14 razy pokonywał bramkarzy rywali. Jak się okazuje na załączonym obrazku, nie tylko z rzutów wolnych. Chyba swój najlepszy mecz zagrał przeciwko Panathinaikosowi w marcu 1999. Ten gol z wolnego to małe dzieło sztuki. Po degradacji Kavali przeszedł do Paniliakosu, który też spadł z ligi. Ale Pisz miał w tym udział raczej znikomy, bo zagrał jedynie 10 meczów jesienią 2000. Tak czy owak, był to jego trzeci spadek w karierze. Wiosną 2001 był już w Śląsku Wrocław. Chwilę po przejściu tam generała trenerem został jego dobry znajomy z Legii Janusz Wójcik. I właśnie na Oporowskiej zdobył swojego ostatniego gola w najwyższej klasie rozgrywkowej, trafiając do bramki Ruchu Radzionków. Karierę zakończył w 2002 roku w grającej w trzeciej lidze Pogoni Staszów, gdzie trafił za namową trenera Janusza Batugowskiego. Miał w tamtym momencie 35 lat. Obecnie Leszek Pisz mieszka w swojej rodzinnej Dębicy i pracuje dla miejscowego Mosiru. Dokładnie zajmuje się jednym z orlików. I na tym koniec podsumowania kariery Leszka Pisza. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów znajdujących się na moim kanale.